Z okazji niepodległościowej kolejki wybrzmiał nam, proszę Państwa, Mazurek Dąbrowskiego. Jesteśmy w Legionowie, gdzie drużyna Beniaminka Orlen Superligi, a więc Zepter KPR Legionowo będzie podejmować MMTS Kwidzyn. Gospodarze liczą na to, że w końcu uda zdobyć się ligowe punkty. Kamil Gapiński, witam Państwa bardzo serdecznie. Właśnie Chabior, który przyspiesza, jest z numerem 13 Fonfara. Długo to wszystko trwa, twarda defensywa Kwidzynian, ale znaleźli w niej lukę. Przedarli się prawą stroną i Norbert Maksymczuk, czyli ten najlepszy strzelec. 2-3 minuty były dobrej gry, były przeplatane 10-15 po prostu słabej. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać dziś. No nie sięgnął tej piłki, a wydawało się, że mógł bramkarz z Legionowa. Ale teraz prosta strata Kwidzynian. Będzie okazja do kontrataku. Popatrzmy. 2-1, a trafia Krystian Wołowiec. No i znowu atak pozycyjny drużyny gości. Jest Wawrzyniak indywidualnie. Dobrze, ależ on to zmieścił. Trener Michał Prątnicki teraz schodzi z tego drugiego koła Brzeziński. Jest Chabior, rzut z biodra, ale tutaj na posterunku golkiper MMTS-u Kwidzyn. Czerkaszczenko ma miejsce, żeby się rozpędzić. Czerkaszczenko, dobrze tam popracowała defensywa, przebija się jednak Kamyszek. Natomiast na kole z numerem 77 Wiktor Jankowski w związku z tą karą 2 minut dla Lanzwojczaka. Czerkaszczenko, Kamyszek, bardzo dobry, tempowy nabieg. Chabior, Fonfara, jeszcze raz Chabior, dobrze dostarczył tę piłkę na koło i proszę bardzo, od razu Damian Pawelec wiedział, co z tym podaniem zrobić. Znowu na koło Pawelec i fantastyczna interwencja Zakrety, absolutnie jedna z najlepszych, a być może nawet najefektowniejsza dotychczas w tym spotkaniu. Chabior. Dobry był to rzut, ależ przycelował Filip Fonfara. Tak się dzieje, Fonfara, no nakręcony tą dobrą akcją sprzed chwili. Może będzie próbować indywidualnie Wawrzyniak, tak, dobra akcja i nie zdążył tej piłki sięgnąć Kasper Zacharski. Oczywiście nie ma tak mocnej pozycji w zespole jak Wawrzyniak w MMTS-ie Kwidzyn, ale też 16 goli, 32 asysty, to też są statystyki pokazujące, że on sporo gra i właśnie ten gość jakby chciał potwierdzić moje słowa. I mamy, proszę Państwa, po raz kolejny wznowienie z okolicy 9 metra. Jest Fonfara, ma troszkę przestrzeni. Fonfara, proszę, zdobyli bramkę. I jest bramka numer 13. Mamy też z numerem 18 Sławomira Lewandowskiego. Strata, ale jeszcze walczą, żeby troszkę opóźnić Kwidzynian rywale.
Szybko muszą to rozegrać Kwidzynianie. Wawrzyniak trafia. Ale tutaj znowu Krystian Wołowiec, który dzisiaj, tak jak wspominałem wcześniej, wykonuje kawał dobrej roboty w tyłach. Wawrzyniak. Mamy rzut i to jest, proszę Państwa, bramka numer 15. Szaleją ci najbardziej zagorzali kibice KPR-u Legionowo. Tymczasem Chabior ma miejsce i czas i skwapliwie to wykorzystuje. Ależ to było dobre wykończenie Mateusza Chabiora. Wawrzyniak miał przestrzeń i fantastycznie to wykorzystał, zdobywając 15. bramkę dla MMTS-u Kwidzyn. Proszę bardzo, no właśnie, lewe skrzydło. Wawrzyniak do końca sam. No. Wołowiec, jest zagranie do Chabiora, ten dobrze odwraca tempo tej akcji do prawej strony, a Maksymczuk wiedział już, co z tym podaniem zrobić. Pytanie, jaka będzie reakcja drużyny Michała Protnickiego. Oni potrzebują szybkiej, w miarę łatwo zdobytej bramki. Może teraz, tak, Wołowiec bardzo ładnie. Lanz Wojczak szuka jeszcze raz Łazarczyka, Wawrzyniak, czy znowu będzie indywidualnie wykańczał tę akcję? Tak, naprawdę. Adamczyk po obiegu, Zakreta zostawia nogę. Wawrzyniak po bloku zmieścił. 29 do 22. Wołowiec do Cioka, ten ma trochę przestrzeni. Ciok. Jest po lewej stronie Wołowiec, ależ bramka, no parkiety świata, żeby on tak rzucał wcześniej. 34 po stronie MMTS-u Kwidzyn, 28 po stronie gospodarzy dzisiejszego spotkania. Filip Wawrzyniak, to nie może dziwić, bo faktycznie on dzisiaj chwalony wielokrotnie przeze mnie. Dziękujemy bardzo za to spotkanie. MMTS Kwidzyn lepszy od Zepteru KPR Legionowo. Wygrywa 6 bramkami. Gospodarze ciągle bez choćby punktu w Orlen Superlidze. Kamil Gapiński, dziękuję bardzo. Dobranoc.